Około 100 tysięcy ludzi przyszło na plac Piłsudskiego w Warszawie, żeby pożegnać zmarłych i modlić się podczas żałobnej mszy w intencji wszystkich ofiar tragicznego lotu. Polska żegna ofiary katastrofy. W całym kraju o 8:56 zabiły dzwony i zawyły syreny. Ludzie przystawali, by w ciszy oddać hołd ofiarom katastrofy prezydenckiego samolotu, który tydzień temu rozbił się pod Smoleńskiem.
Zginęło 96 osób, jednak pamięć przezwyciężyła śmierć, powiedział podczas uroczystości na placu Piłsudskiego w Warszawie marszałek Sejmu Bronisław Komorowski.
Około 100 tysięcy ludzi przyszło na plac Piłsudskiego w Warszawie, żeby pożegnać zmarłych i modlić się podczas żałobnej mszy w intencji wszystkich ofiar tragicznego lotu. Na placu Piłsudskiego jest...
Witamy Państwa z placu Piłsudskiego w Warszawie. Tydzień po tragedii cała Polska żegnała ofiary katastrofy smoleńskiej. Tu na placu Piłsudskiego ofiary katastrofy smoleńskiej żegnały ich rodziny, przyjaciele, przedstawiciele rządu, Pałacu Prezydenckiego, warszawiacy oraz wszyscy ci, którym udało się dotrzeć do Warszawy. Tym, co najbardziej mogło poruszyć i najbardziej poruszyło, był ogromny baner. Baner o powierzchni 400 m2, na którym widać było zdjęcia wszystkich ofiar katastrofy. Na pierwszym planie para prezydencka, a poniżej widzimy pana Wojciecha Seweryna, obywatela amerykańskiego, trzymającego rzeźbę statuetki pomnika katyńskiego wykonaną przez artystę, rzeźbiarza pana Leonarda Szczura, którego to dzieła goszczą na salonach najwyższych władz państwowych i kościelnych na całym świecie.
Się tu, na tym placu w Warszawie, przed Pałacem Prezydenckim, na ulicach Warszawy.
Katastrofie i jej ofiarach. Wiadomość, która nie dotarła do naszych umysłów i serc chyba jeszcze do dziś. Bo rozmiary tej tragedii, największej w dziejach powojennej Polski, przekraczają nasze możliwości rozumienia tego, co się stało.